Dzień dobry Państwu, witam się właśnie z drugiego dnia obozu w Żelistrzewie i zapraszam na krótką relację z dzisiejszego dnia. Łączymy się teraz z naszym reporterem Krzysztofem Komorowskim.
Dzięki, Mati. Właśnie znajdujemy się na boisku B na Bipteście. Biegają roczniki 2010 i 11. Dla Żeliexpressu Krzysztof Komorowski z Biptestu.
Dziękuję, Krzysiek. A teraz przenosimy się do Tomka Salskiego, który przybliży nam temat, który nie był na dzisiejszy dzień zaplanowany.
Dzień dobry, witam Tomasz Salski z Zatoce Puckiej. Tutaj jest, jak się bawi?
Bardzo dobrze, jest ciepła woda, chociaż do niej nie wchodziłem, ale jest bardzo dużo ludzi, jak widać, niż rok temu, a więc jest badziewnie. Do widzenia!
Dziękuję. Dla Żeliexpressu z Zatoki Puckiej Tomasz Salski.
Dziękuję, Tomku. A teraz przenosimy się do Kuby Budgusajma, który opowie nam o dzisiejszym sparingu rocznika 2010 oraz 2011.
Witam, proszę Państwa, za mną na boisku C, za mną dzieje się mecz. Gra go drużyna 2011 i 2010. I na razie mamy wynik 1-0 dla rocznika 2010. Dla Żeliexpressu Jakub Budgusajm.
Dziękujemy, Kubo. A teraz czas na wywiad z zawodnikiem rocznika 2010 po meczu.
Witamy serdecznie. Ze mną jest Olek Jędrysiak. Olku, co sądzisz o meczu?
No fajny mecz, 18-4 wygraliśmy i bardzo fajny debiut trenerki.
A co sądzisz o postawie trenerki?
No bardzo fajna, taka kreatywna.
Dziękujemy. Z boiska C dla Żeliexpressu Igor Makowski.
A teraz przenosimy się do Sebastiana Kloca, który porozmawia z jednym z szkoleniowców dzisiejszych drużyn.
Witamy wszystkim. Dzisiaj znajduję się z trenerką rocznika 2010 Agnieszką Glinką. Pani Agnieszko, co Pani sądzi o tym rezultacie w tym spotkaniu?
Jestem bardzo zadowolona, wynik mówi sam za siebie i tyle.
A kto według Pani był zawodnikiem meczu? Kto się wyróżnił? Kto tutaj pokazał klasę światową na tym boisku?
Sebastian Kloc.
No oczywiście, że ja. No, tyle potrzebowałem. Dla Żeliexpressu z pomeczowego wywiadu Sebastian Kloc.
To już wszystko na dziś. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki Żeliexpressu. Prosto studia. Dziękuję bardzo, Mateusz Gracz.